Witam Państwa ponownie. Kurczaczek już tutaj sobie postał. Dotknąć trzeba. Mało soli. Jeszcze można dosypać z pół łyżeczki. Kto woli bardziej słone, z łyżeczkę soli. Papryki. Troszeczkę ostrej, troszeczkę jeszcze słodkiej proszę dać, ponieważ jest wszystko wsiąkło i nie ma po prostu już takiego smaku. A więc kurczaka również proszę z dwa razy, zanim włożycie do piekarnika, e, proszę doprawić. Doprawić to znaczy dosypać jeszcze tym, czym Państwo przyprawialiście, albo jeżeli macie ochotę jeszcze na jakieś warzywa, czy przyprawy, czy zioła na przykład, jak ktoś lubi, to bardzo proszę. A więc ja jeszcze może poleję troszeczkę jeszcze oleju, ale za bardzo nie trzeba dużo dawać. Raz parę kropelek i to wszystko. Zaraz wkładam do piekarnika na około dwieście stopni. Najpierw sto osiemdziesiąt, później dwieście na godzinkę czasu. I proszę Państwa, na wysoko, bardzo wysoko tak w piekarniku, żeby nie było na nisko, bo się Wam tak ładnie nie upiecze. A więc dziękuję bardzo i wejdę, zaraz Państwu pokażę, jak on wygląda po upieczeniu. Minęła już godzina. Muszę już wyciągnąć te kurczaki, które się dusiły, proszę Państwa, godzinę. Po godzinie weszłam i jeszcze na dziesięć minut raz wstawiłam, żeby one tak jakby na wyższy, na dwieście dwadzieścia czy trzydzieści dałam stopni i tak około pięć do dziesięć minut, żeby one zarumieniły się, żeby były po prostu może bardziej chrupiące. I one już tak wyglądają, proszę zobaczyć. Pachnie pięknie kurczaczkiem. A więc proszę bardzo, proszę zobaczyć. Proszę Państwa, tak wyglądają te pałeczki udka, albo tutaj mam też ta, te drugie części od uda. Ja zawsze kroję, bo ktoś może sobie wziąć półtorej, czy półtora udka chce zjeść, czy dwa za dużo mu będą. A więc proszę bardzo, wyglądają jak z gryla. Pięknie. Można też rozkroić, zobaczyć. Proszę zobaczyć. Lśniące, nie za suche, ponieważ ja najpierw dusiłam na sto osiemdziesiąt stopni. Mm, super. A później dopiero na koniec, proszę Państwa, włożyłam na tą górną.
Znaczy na tą wyżej po prostu. Wszystkie są piękne. Z obu stron je obsmażałam. I proszę w międzyczasie zraz obrócić. Bardzo proszę, bo wtedy one z obu stron będą fajnie rumiane. Tutaj mam również skrzydełka. One też są rumiane. Proszę zobaczyć. A więc jak tak zrobicie, proszę Państwa, jak ja Wam powiedziałam, proszę zobaczyć, nie ma takiej opcji, żeby się nie upiekł, żeby nie był dobry. A więc proszę popatrzeć zraz na filmik, dokładnie spisać i wtedy już naprawdę myślę, że będzie smakowało. Akurat u nas tak jest, że mój mąż uwielbia skrzydełka, tego robię skrzydełka. Ja lubię udka, więc robimy udka, ale nie ma problemów jak... Proszę zobaczyć. Tak wyglądają moje skrzydełka pieczone w piekarniku, a więc idzie też w piekarniku, wtedy troszeczkę dłużej. Tutaj mam wytopiony tłuszcz, ono się piekło w sumie y, około y, jedna łyżka na początku, później dolałam pół łyżki, może nawet niepotrzebnie, jak ktoś chce bez dietę robić. Proszę bardzo zobaczyć, tyle wyleciało tłuszczu z, z rosołem, nie z, z rosołem, ponieważ ym, niektórzy myślą, że to jest sam tłuszcz. Nie, to nie jest sam tłuszcz, to jest też woda, czyli ten rosół wytopiony. A więc dziękuję bardzo Państwu za uwagę i zapraszam również do następnego filmiku.